Państwa, przystanek Albania i nasz pierwszy posiłek w Albanii. Soczysty arbuz, który smakuje jak nigdzie indziej. Zjedliśmy całego, to już nasz drugi arbuz w tej podróży. Prawdopodobnie sami wrócimy jak arbuzy, ale nieważne. Takich straganów jest tutaj pełno. Świeże warzywa, świeże owoce można kupić za euro, dwa euro. I fantastyczni sprzedawcy, którzy na hasło Polska reagują bardzo entuzjastycznie. No i spotkało się dwóch motocyklistów. Właściciel tegoże obiektu ze swoją Yamahą, który podziwia właśnie polskiego junaka, pyta o niego.
Musi. Korça, Kakavia. Saranda.
Mówi, że jest on naprawdę wykwintny.
E Macedonia.
Tyle jesteśmy w stanie zrozumieć, a jeśli źle rozumiemy, to sobie dopowiadamy.
Tirana,
Oto rozmowa ponad podziałami, wszelkimi.
Korça, Korça Grecia, Grecia, Selanik,
Nie wiem, w jakim języku rozmawiają, pewnie każdy w swoim, ale widzę, że Tomasz ma naprawdę zdolności językowe bardzo <laughs> mocno rozwinięte, bo dogaduje się z każdym.
Turk, Macedonia.
Jak nie językiem, to kończy na migi. Cudowne wytchnienie w trakcie tej podróży. Długo staliśmy na granicy, zagotowaliśmy się, bo tam tak gorąco jak chyba jeszcze nigdy w życiu. Nie chroniły nas ubrania, nie chroniło nas nic. Ale teraz ten arbuz to nasza wisienka na torcie. Trzymajcie kciuki, wjeżdżamy w Albanię.